Halo, halo, dobry wieczór, buonasera, witam na kolejny Quattro chiacchiere. Z tej strony Paulina Kania z Po Prostu Włoski i będziemy dzisiaj sobie rozmawiać o blokadach językowych, a konkretnie o tym, dlaczego nie warto bać się popełniania błędów, gdy uczymy się języków. Zanim zaczniemy, oczywiście standardowo czekam na jakiś znak z Waszej strony, żeby wiedzieć, że wszystko gra, że widać, słychać i w ogóle jest cudownie. <laughs> Dzisiaj w ogóle 6 grudnia, więc Mikołaj coś Wam ciekawego przyniósł. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli macie ochotę. O, widzę już jakieś reakcje, to chyba wszystko gra. Nikt niczego nie zgłasza. Tak, super. Dzięki, Domi. Okej, no to fajnie. Więc tak, od czego by to zacząć? Zacznę od bardzo szybkiego ogłoszenia, mianowicie za tydzień nie będzie Quattro chiacchiere. Nie będzie tego, ponieważ 15 wylatuję do Włoch, lecę do domu, drugiego domu na święta. No i właśnie przed wyjazdem muszę dopiąć pewne rzeczy i chcę po prostu tutaj na spokojnie się tym zająć, ale 20 grudnia będzie specjalny odcinek, bo będzie to już 100. odcinek. Wspominałam o tym Wam tydzień temu, no ale dzisiaj jeszcze właśnie no tak oficjalnie już chcę o tym wszystkim powiedzieć. I jeżeli macie jakieś pytania, które chcecie zadać mi, czy to właśnie związane z językiem włoskim, czy związane ze mną, czy z Włochami, z włoskimi, nie wiem, obyczajami, czy czymś tam, tak? Cokolwiek Wam przychodzi do głowy, na co, nie wiem, może nie było czasu wcześniej, albo po prostu nie odważyliście się wcześniej zadać takiego pytania, to na stronie poprostowłoski.pl/setka znajdziecie anonimowy formularz, gdzie możecie zadać takie pytanie. No i przez te 2 tygodnie będziemy właśnie zbierać te pytania i 20 grudnia o godzinie 20, więc łatwo zapamiętać, no, odpowiem na te pytania. Będę starała się na wszystkie z nich odpowiedzieć, ale jeżeli oczywiście zadacie jakieś pytanie typu, nie wiem, jak stosuje się congiuntivo, <laughs> no to nie jest oczywiście pytanie na takie krótkie spotkanie, więc no, to też miejcie na uwadze, tak, że jeżeli zadacie takie bardzo duże pytanie związane z jakimś zagadnieniem językowym, no to tutaj jak coś, no to ja wtedy zapiszę sobie ewentualnie to jako temat webinara, czy właśnie kolejnego live'a, więc to okej. Ale zasada będzie w sumie jedna. Jeżeli zadacie pytanie po polsku, ja będę odpowiadała po polsku. Jeżeli zadacie je po włosku, to będę odpowiadała po włosku. Już kiedyś prowadziłam takie Q&A, więc no, fajnie się przyjęło, więc sobie to powtórzymy. No i będę czekała na wasze pytania. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, co tam Wam chodzi po głowach. No, to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. Przejdziemy do tematu dzisiejszego spotkania, czyli właśnie o co chodzi z tymi błędami.
No i może się wydawać, że w ogóle o czym ja tu w ogóle będę mówić, przecież no bez sensu temat, no każdy się gdzieś tam boi, każdy popełnia błędy, no i wszystko wiadome, nie? No z jednej strony tak, ale z drugiej strony to właśnie rozmowy z Wami zainspirowały mnie do omówienia tego w taki bardziej zorganizowany sposób, więc można powiedzieć, że dzisiejsze spotkanie to będzie taka motywacyjna pogadanka trochę, no bo nauka języków to nie tylko wkuwanie słówek i zasad gramatycznych, ale też właśnie odpowiednie przygotowanie się do nauki, uzyskanie odpowiedniego nastawienia. No i powiedziałabym nawet, że ten temat, po włosku jest takie fajne powiedzenie, takie wyrażenie, capitare a fagiolo, czyli tak dosłownie trafić się jak na groch, coś takiego, no nie ma to za bardzo sensu w dosłownym tłumaczeniu, ale chodzi tutaj o takie idealne wpasowanie się w coś, bo właśnie nawet w tym tygodniu już parę osób mi napisało, że popełniłam jakiś tam błąd w wyzwaniu, czy na stories, czy coś tam. No i to jest coś właśnie takiego naturalnego i jak potem spojrzałam znowu, że okej, będę mówić o błędach, mówię okej, no to będę musiała o tym też wspomnieć oczywiście, bo to idealnie pasuje. Dlaczego w ogóle to jest ważny temat, istotny temat? Bo najczęściej to właśnie strach przed popełnianiem błędów blokuje Was, no i w sumie nas, bo pewnie mnie też początkowo gdzieś tam to blokowało bardziej. To jest taki właśnie strach, który blokuje nas przed mówieniem, blokuje przed próbowaniem w ogóle własnych sił. No bo zobaczcie, jeżeli tutaj słuchacie mnie, oglądacie mnie, to znaczy, że raczej uczycie się języka. Tak, pewnie włoskiego, no może jakiegoś innego, może po prostu nie, lubicie mnie oglądać, okej, ale zakładam tak, że osoby po drugiej stronie uczą się języka włoskiego. No i znając trochę Was, z tego co właśnie jestem w stanie wywnioskować z naszych rozmów, z rozmów z moimi uczniami, to wiem, że właśnie często jest tak, że no bardzo chcielibyście mówić płynnie, po prostu mówić, nie? No po to się uczycie, bo chcecie podróżować, chcecie zwiedzić, tak, Włochy albo przeprowadzić się tam kiedyś, więc po to Wam ten język jest potrzebny. No, ale z drugiej strony, jak jedziecie na wakacje, no znacie te wszystkie formułki, znacie dokładnie całe menu po włosku, wiecie jak to wszystko powiedzieć, ale jak przychodzi co do czego, to nic, nie jesteście w stanie nic powiedzieć i zamawiacie po angielsku. Znacie to? Bo ja słyszę to bardzo często właśnie, że no chciałam bardzo to powiedzieć, przecież znam wszystko, ale no jednak nie dałam rady, nie? No właśnie. I co za tym się w ogóle kryje? To jest tak naprawdę blokada, którą mamy w naszej głowie tylko i wyłącznie.
Trochę mogłabym powiedzieć, że wynosimy to ze szkoły, bo wiecznie nauczyciele nas poprawiali, nie? No dobra, może na razie w tym momencie gdzieś tam to się zmienia i troszkę inaczej się też podchodzi do udzielania tej informacji zwrotnej. No ale też z mojego doświadczenia i właściwie z tego, co wiem od Was, no to najczęściej było to takie, że no, bo nauczyciel zawsze tak zwracał uwagę, ucinał i no ja już nie wiedziałam, co powiedzieć, blokowałam się i tyle, nie? No też przez to przechodziłam, też takie coś miałam. Miałam wspaniałych nauczycieli do języków, ale miałam też najgorszych na świecie, <laughs> więc wszystko zależy od tego, jak, no, na kogo trafimy, nie? I tak jak właśnie tutaj Ewelin pisze, pokonanie tej blokady jest najtrudniejsze. Tak, zgadzam się. Ale jest to możliwe. Jak już po pierwsze uświadomicie sobie, że to jest blokada, którą wy sami na siebie nakładacie, to to już jest pierwszy krok do poradzenia sobie z nią. Bo czy tak naprawdę zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jeżeli pomylicie się, nie? No okej, jeżeli jesteśmy w restauracji i źle powiemy, nie wiem, formułkę, zamiast powiedzieć vorrei, nie wiem, un piatto di spaghetti, powiem voglio, albo powiem, o, pomylimy sobie volere z potere albo z dovere, bo to też często się myli, powiemy devo un piatto di spaghetti, nie? No to okej, no popełniliśmy błąd, no i co? Czy świat się zawali? No nie. Czy kelner nas zrozumie? Może tak, może nie. No i teraz rozważmy, co dalej. Jeżeli nas zrozumie, no to fajnie, wszystko gra. Jeżeli nas nie zrozumie, no to najgorsze, co może nam się w tej sytuacji przytrafić, to to, że kelner dopyta, co mieliśmy na myśli. Albo w innej sytuacji takim najgorszym scenariuszem jest to, że ktoś może nas poprawić, albo faktycznie no, nie zrozumie nas, więc dopyta, nie? Więc w zasadzie no, nie mamy nic do stracenia. <laughs> Poza może, nie wiem, może też często takie popełnianie błędów kojarzy się z taką, no, z takim wstydem, nie? No jak ja mogę popełniać błąd, nie? Mamy taką blokadę znowu, taki perfekcjonizm, dążenie do tej perfekcji. Ale tutaj, jeżeli właśnie też macie taki problem, powiedziałabym, żebyście zadali sobie pytanie albo wrócili do tego celu, który sobie kiedyś tam ustanowiliście, jeśli chodzi o naukę języka włoskiego, tak? Czy uczycie się tego języka, żeby zdać jakiś egzamin, tak? Czyli czy zależy Wam na poprawności, czy zależy Wam bardziej na komunikacji w tym języku? Oczywiście idealnym scenariuszem jest komunikacja z poprawnością. No wiadomo, myślę, że tutaj każdy się zgodzi, nie?
Ale jeżeli mamy wybierać między komunikacją a poprawnością, no to co wybieracie? Jedno czy drugie? No bo jeżeli wybieracie komunikację, to tak naprawdę jesteśmy w stanie prześliznąć się <laughs> po tych małych błędach i mimo wszystko dogadać się. Oczywiście tak, zgadzam się też z tym, że niektóre błędy, no błąd błędowi, błędu, no właśnie, nie? A propos błędów. Ja kompletnie sobie nie radzę z przypadkami polskimi, znaczy no dobra, może nie tak na 100%, ale no z niektórymi słowami nadal mam problem i szczególnie gdy są nieregularne, to muszę sobie zerkać do tej odmiany, więc błąd błędu albo błędowi, jak ktoś pomoże pomóc, to chętnie, nierówne, tak? No bo są błędy, które, nie wiem, źle odmieniony czasownik, tak? Powiem devo zamiast devi. No to druga osoba się domyśli, tak? Że, nie wiem, jeżeli prosimy o zrobienie czegoś, no to raczej się domyśli. A są takie błędy, które sprawią, że osoba, do której coś mówimy, może zrozumieć coś całkiem na opak, albo w ogóle nic nie zrozumieć, nie? Więc no wiadomo, no nie można tak powiedzieć, że no, błędy są nieistotne. No czasem są istotne. Ale właśnie, żeby też się nie kręcić tak w kółko, nie? Wróćmy tak jakby na tory, do czego w ogóle dążę, tak? W momencie, gdy ktoś nas poprawi, gdy popełnimy jakiś błąd, ktoś nas poprawi, zakładamy to, no to możemy wynieść z tego lekcję. I co więcej, raczej okaże się tak, że my lepiej zapamiętamy to. I tak naprawdę, no, w zależności też od sytuacji, od tego, jak ktoś zwróci nam uwagę, no to taka uwaga może nas albo zmotywować, albo całkiem podciąć nam skrzydła. I tutaj też bardzo ważne jest to, i to mówię do osób może bardziej nawet zaawansowanych niż takich początkujących, jeżeli zwracacie komuś uwagę, czy to koleżance, czy komuś w internecie, czy właśnie komuś na kursie, tak, z kim się uczycie, to róbcie to tak, jakbyście sami chcieli przyjmować od kogoś uwagę, bo uwaga, spoiler, wy też na pewno popełniacie błędy. Każdy z nas popełnia błędy, nieważne czy mówimy o języku, którego się uczymy, czy o naszym pierwszym języku. Bo ja nawet sama to widzę, wiecie, ja bardzo świadomie zwracam uwagę na pewne rzeczy. Nawet jeśli chodzi o język polski, to już od ponad roku współpracuję z korektorką, więc nie wiem, no też bardzo dużo się nauczyłam, jeśli chodzi o język polski przez ostatnie półtorej roku. Bardzo dużo się od Was też nauczyłam, bo też poprawiacie mnie i no ja jestem w stanie powiedzieć kto kiedy, dobra, może nie kiedy, ale no mniej więcej też, ale kto co dokładnie mi poprawił i no ja tych błędów już nie popełniam i wiecie, to tak mi utkwiło bardzo w pamięci, szczególnie gdy popełniam jakieś błędy podczas transmisji na żywo, albo właśnie w jakimś szkoleniu, albo w czymś, co poszło właśnie do szerszej publiczności, to robi mi się trochę taka, no powiedzmy, trauma, tak? W sensie, że o nie, ja nie powinnam była tutaj popełnić tego błędu, no bo przecież tyle osób to zobaczyło. Teraz właśnie w ubiegłym tygodniu w wyzwaniu też popełniłam błąd. Od razu tak, jak potem zapytałam na storiesach, to w sumie nikt tego nie znalazł. Znaleźliście co prawda inne błędy w storiesach, no ale to już nieistotne. Natomiast no, na tym mini szkoleniu, na tej mini lekcji do wyzwania adwentowego popełniłam błąd, który polegał na powiedzeniu dobzi zamiast dobrzy. No i co, no wydarzyło się, tak? Parę osób do mnie napisało, ale no, dużo więcej w ogóle tego nie zauważyło. To są takie błędy, które wynikają może z nieuwagi, może z niewiedzy, może to po prostu literówka czasem, nie? Więc też zawsze miejcie to na uwadze, że po drugiej stronie no, też jest człowiek, który też popełnia błąd. Więc gdy ktoś Was poprawia, to nie obrażajcie się, nie? Oczywiście tak, wiadomo, znowu wracamy do tego, w jaki sposób ta krytyka jest robiona. Ale jeżeli druga osoba Was poprawia, to raczej nie ma złych intencji wobec Was, nie? Raczej te intencje są dobre, więc tutaj trzeba tak jakby zawsze brać takie uwagi do serca i starać się no po prostu pamiętać o tym, żeby no, wyciągnąć z tego jakiś wniosek. Czasem też jest tak, że nie zawsze te uwagi są sensowne, nie zawsze takie uwagi faktycznie są na miejscu, bo może się okazać, że mniej popularna jest forma poprawna niż ta niepoprawna i nieraz też mi się tak zdarzyło, że ktoś poprawiał mi jakiś błąd, którego w zasadzie nie było. Nie był to błędem, nie było to błędem, bo no, wręcz przeciwnie, osoba, która mi zgłaszała, no, zgłaszała mi błędną formę. Więc takie opcje też się oczywiście zdarzają i no i też trzeba z tym żyć, nie? <laughs> To jeszcze nie koniec, mam jeszcze tutaj parę rzeczy, ale właśnie widzę, że tutaj na Instagramie jakieś sporo komentarzy się pojawia, więc ja teraz się tutaj przez nie no, spróbuję przedrzeć, zobaczyć. Ja już jestem na etapie trochę po włosku, trochę po angielsku, chociaż Włosi to po angielsku to no właśnie, to też jest taka kwestia, no z tym angielskim w takich większych miejscowościach, bardziej turystycznych, no to z tym angielskim jeszcze da radę się jakoś dogadać, no ale jeżeli no, wybierzecie się, nie wiem, do małych mieścin w Toskanii na przykład, albo na południu, no to tam z tym angielskim <laughs> może być faktycznie ciężko, nie? Dlatego Włosi w ogóle doceniają to, że ktoś próbuje mówić w ich języku, nie? Wiem, że na przykład, nie wiem, słyszałam, że Anglicy są okropni, że jeżeli coś się przekręci, jakiś akcent czy coś, to po prostu udaje, że nie rozumie i tyle i nie pomoże. Chociaż obstawiam, że to też jest mocno stereotypowe, nie każdy Anglik taki jest. Natomiast no, jeśli chodzi o Włochów, to w większości oczywiście może się trafić na kogoś, kto no, nie chce pomóc i tyle.
I wtedy wiecie, no Włosi doceniają, że wy próbujecie, pomogą, nie? Albo nawet też tak nieświadomie poprawią, żeby no, pomóc właśnie i to powiedzieć. To jest trochę takie odruchowe nawet, żeby poprawiać kogoś, kto to widzimy, że się męczy na przykład, albo no wiadomo, tak? Wiecie, o co tutaj chodzi. Większość Włochów nie zna gramatyki, więc bez obaw. Tak, to też po części jest prawda, aczkolwiek nie uogólniałabym tego w taki sposób, że nie zna, wiecie, że wszyscy Włosi to nie mówią poprawnie, nie? Wiadomo, trzeba tutaj rozróżnić też trochę konteksty, coś na co ja zawsze też zwracam uwagę, gdy tutaj nawet na live'ach omawiam jakiś temat. Z jednej strony mamy poprawność gramatyczną, poprawność taką książkową, nazwijmy to. Z drugiej strony mamy na przykład język potoczny, regionalizmy, które rządzą się też swoimi prawami. Więc w momencie, gdy osoba, no obcokrajowiec, który uczy się języka włoskiego, no typowo z książek, uczy się tego poprawnego języka włoskiego, to gdy znajduje się na przykład we włoskim otoczeniu z Włochami, może usłyszeć dużo błędów i nie odnaleźć się w tym, a jednocześnie mogą to nie być takie błędy, błędy, tylko może to być właśnie mowa potoczna albo właśnie jakiś regionalizm, więc to też trzeba mieć to zawsze na uwadze, nie? Dobra, zobaczę jeszcze, co tutaj dalej, co się nie dopowie, to się pokaże. No właśnie, to też jest oczywiście fajna opcja. O, błędowi, dzięki, czyli błąd błędowi nierówny. Będę starała się pamiętać to. <laughs> Często bywam we Włoszech, naprawdę oni ucinają końcówki w rozmowie, bo nie znają dobrze gramatyki, sami się do tego przyznają. A jak ich rozumieć? To właśnie problem, większość Włochów nie zna włoskiego. Aha, to cały czas gdzieś tam się chyba wraca. O, Atrament pisze, ja zawsze spotykałam się z tym, że doceniają moje starania i raczej jest to pozytywne zaskoczenie mimo błędów. No właśnie, to jest to, o czym mówię. No, więc widzicie, nie? I z jednej strony właśnie jest taki problem, nie? Z taką blokadą, jak się przemóc, jak się przełamać, gdy jesteśmy we Włoszech. Ale z drugiej strony ja też często widzę coś takiego, że boicie się szczególnie krytyki od osób z tego samego kraju, tak? Czyli jeżeli na przykład pracujemy na grupie na Facebooku albo w klubie nawet też czasem zobaczyłam, że coś takiego się dzieje, że boicie się postować, boicie się odpowiadać na jakieś pytanie, czy próbować własnych sił, bo ktoś inny może zna lepiej język włoski od Was i co on sobie pomyśli. No, co najwyżej ta osoba sobie pomyśli, że no może jest troszkę do przodu, a może nawet niekoniecznie. A może sobie przypomni, jak to było, może Wam poradzi, jak sobie, no, doradzi Wam, jak sobie poradzić z jakimś błędem, bo nie wiem, miesiąc temu, czy tam tydzień temu też ta osoba popełniała taki sam błąd.
I wiecie, no to nie jest, błędy nie są niczym wstydliwym, tak? To nie jest coś, czego trzeba unikać i w ogóle jeżeli na 100% czegoś dokładnie się nie nauczycie, to nie powinniście mówić. Absolutnie nie. Nie da się nauczyć języka, żadnego języka, nawet ojczystego języka na 100%. Zaczęłam wcześniej mówić o tym, że właśnie ja świadomie też patrzę na różne błędy, zwracam uwagę, tak, na to, co ktoś mówi, jak to ktoś mówi, bo no też staram się chłonąć no, różne informacje. I ostatnio oglądając jakiś program w telewizji, zauważyłam mnóstwo błędów, które prezenter popełniał, bo wy mi zgłaszaliście też podobne błędy na przykład i dlatego zwróciłam na to uwagę. No i wiecie, no skoro no, ktoś taki ważny w telewizji popełnia błędy, no to chyba ja też mogę, nie? I trzeba sobie po prostu to uświadomić. To jest taka, powiedziałabym, że to jest taki pstryczek w głowie, który musi zostać wciśnięty, żeby faktycznie zacząć myśleć inaczej o sobie przede wszystkim. Skupić się na sobie, ale też właśnie na innych, na tym, że tak naprawdę te inne osoby nie mają nic do tego, jak wy coś mówicie, nie? Jednocześnie jest to powiązane z ogromnym dystansem do siebie, no bo musimy zaakceptować to, że my też popełniamy błędy. I jednocześnie to sprowadza się trochę znowu do takiego punktu startowego. Czy ja mogę sobie pozwolić na to, żeby popełniać pewnego rodzaju błędy? Wraca to do tego, kim ja jestem, co ja robię, czego ja uczę na przykład, tak jak w moim przypadku. I właśnie, jaki jest cel w ogóle mojej komunikacji, tak? Czy wracamy do poprawności, czy wracamy do komunikacji? I ja otwarcie tutaj nieraz mówię, że no, jeśli chodzi o mój język włoski, to ja mogę za niego ręczyć. Jestem pewna na 99% mojej poprawności językowej, jeśli chodzi o język włoski, bo no, ja ten język czuję. Natomiast jeśli chodzi o język polski, to jest to coś ciągle w trakcie i okej, ktoś, kto pierwszy raz może mnie słyszy, nie czuje tego, że ja się męczę z językiem polskim, ale no, zerknijcie sobie na pierwsze live'y, zerknijcie sobie na moje pierwsze szkolenia. No, ten mój język był całkiem inny, ja widzę ogromną różnicę i to jest oczywiście tylko i wyłącznie kwestia praktyki. To jest to, że ja muszę tak jakby też starać się wyciągać najlepsze, <laughs> na co mnie stać, żeby też poprawnie komunikować się z Wami, no bo jednak uczę po polsku.
No i no tak sobie wybrałam, nie? Ale oczywiście zdarzają się wpadki. Czasem jest to niewiedza, czasem jest to po prostu, nie wiem, rozkojarzenie czy gorszy dzień i wtedy no po prostu nie zauważymy czegoś, coś się no, ucieknie, tak? <laughs> I oczywiście może się to zdarzyć i nie ma co tutaj nikogo obrzucać kamieniami, że coś takiego się zdarzyło. Ale jednocześnie no, nie wyobrażam sobie tego, żeby, nie wiem, ja na przykład jako nauczyciel, jako lektor podczas lekcji źle omawiała, nie wiem, odmianę czasowników, nie? Albo, nie wiem, żebym nie potrafiła zastosować congiuntivo, tak? To jest coś, co tak jakby jest ode mnie wymagane, skoro ja uczę tego języka. Albo takie już bardziej podstawowe rzeczy, typu, nie wiem, stosowanie rodzajników. Ja no, oczekuję tego, że nauczyciel, nie, inaczej, tak? Ja nie potrafiłabym uczyć kogoś czegoś, o czym nie mam pojęcia. Dlatego też na przykład wycofuję się czasem z pewnych tematów, dlatego też nie prowadzę zajęć specjalistycznych z zagadnień, na które nie mam zielonego pojęcia. Na przykład nigdy nie poprowadzę jakichś zajęć biznesowych, czy takich związanych, nie wiem, z finansami, czy z jakimiś innymi takimi ścisłymi zagadnieniami, o których ja nie mam zielonego pojęcia. Ale z drugiej strony bardzo dobrze czuję się w biologicznych tematach, w medycznych tematach, takich rzeczach, no bo też mam jakieś pojęcie właśnie o tym. Także też kiedyś pamiętam, Ala z Włoski Online na swoich storiesach wspominała też o tym, że niektóre błędy lub oczekiwania wobec lektorów też czasem są zawyżone, no bo się spodziewacie, niektórzy tak, spodziewają się, że nauczyciel to powinien wiedzieć wszystko, lektor to powinien wiedzieć wszystko. I w momencie, gdy pytacie o jakieś słówko, no jak można tego nie wiedzieć? Jak ta druga osoba może tego nie wiedzieć, nie? No pamiętajcie, że każdy żyje trochę w innej bańce i dla kogoś na przykład słownictwo związane z informatyką jest po prostu chlebem powszednim, dla kogoś innego właśnie z medycyną, dla kogoś innego język prawniczy. I czasem właśnie ta niewiedza sprawia, że czujemy się gorszym, bo ktoś użył jakiegoś słowa, którego my nie znamy, ale zawsze pamiętajcie o tym, że no, waszym celem może wcale nie jest dogadywanie się w kwestiach prawniczych, czy tam księgowych, czy jakichś biznesowych, a chcecie po prostu potrafić zamówić coś w restauracji poprawnie i dogadać się z kimś na ulicy, czy właśnie podczas jakiejś, nie wiem, kawy w barze, tak, jeżeli ktoś was zaczepi. Więc zawsze miejcie to na uwadze, wracajcie właśnie do tego, dlaczego w ogóle uczycie się, po co się tego uczycie I starajcie się właśnie popracować nad sobą, nad tą blokadą i zapomnieć o niej. Starać się po prostu z nią walczyć, ćwiczyć nawet samemu do siebie. Ja podczas moich wyzwań zawsze też zachęcam do tego, żeby mówić, mówić, mówić. Jeżeli nie chcecie wrzucać na grupę, na forum waszego nagrania, no to po prostu sami je odsłuchajcie i sami się skontrolujcie, tak? Sprawdźcie, czy dobrze to powiedzieliście, czy moglibyście to inaczej powiedzieć, czy według was to, co mówicie, jest w ogóle zrozumiałe, nie? Ale oczywiście warto też to przetestować, dlatego też warto mieć kontakt z innymi osobami, warto sprawdzać na bieżąco, czy faktycznie te błędy, które popełniamy, wpływają na komunikację, czy jednak nie. Czy cel, <laughs> do jakiego dążyłem, czy dążyłam, został osiągnięty w tym przypadku, czy jednak nie. No bo jeżeli tak, no to te błędy nie są aż tak istotne. No i chyba na tym bym skończyła dzisiejsze spotkanie. Jeżeli chcecie coś dodać, to ja chętnie się do tego odniosę, chętnie to przeczytam. Może też macie jakieś własne doświadczenie, którymi chcecie się podzielić, to też bardzo, bardzo chętnie. Bo w sumie tak, to właśnie chciałam Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że to też dla Was było ciekawe. Nie wiem, dajcie mi jakiś feedback, <laughs> bo zawsze też to jest takie, no, takie pogadanki są bardzo potrzebne, ale też jednocześnie są czasem trudne, bo z jednej strony mówi się o takich oczywistych rzeczach, ale i tak zawsze znajdzie się ktoś, kto podziękuje za takie spotkanie, bo właśnie tego potrzebował słyszeć. Właśnie to potrzebował usłyszeć. O, może bardziej tak, a propos poprawności. Więc ja też oczywiście zrobię Wam podsumowanie z tego spotkania, wypiszę takie kluczowe pytania, które warto sobie zadawać, o których właśnie mówiłam też dzisiaj oczywiście na spotkaniu, żebyście łatwo mogli do tego sobie wracać, żebyście mogli sobie to wypisać, nie wiem, w kalendarzu, czy właśnie na kalendarzu, tak, jeżeli macie taki na ścianie, to też warto sobie czasem w takich gorszych chwilach, gdzie ta blokada jest czasem mocniejsza, przypominać sobie o tym, czy faktycznie zadajecie sobie właściwe pytania, czy faktycznie macie potrzebę, czy tam prawo bać się w ogóle tego strachu, czy jest to wam faktycznie, czy to jest taki strach konstruktywny, który was pcha do przodu, czy jednak jest to taki strach, który no, blokuje, zakłada blokadę i wy już po prostu nie jesteście w stanie nic powiedzieć. Bo mnie ten strach, ta obawa przed tym popełnianiem błędów publicznie, no pcha mnie do tego, żeby jednak starać się ćwiczyć i starać się polepszać ten język, żeby no, coraz mniej było tych błędów, nie?
Okej, widzę komentarze. Tutaj Gosia pisze, najgorsze to odważyć się, jak już to przejdzie, to już idzie dalej. Tak, dokładnie, więc no, metodą prób i błędów, jeżeli za pierwszym razem się nie uda, ktoś poprawi albo po prostu odejdzie, bo nie zrozumiał, no to nic, zaczepiajcie kolejną osobę do skutku, nie? <laughs> Daria pisze dokładnie, to jest niby oczywiste, ale nie zawsze proste do zastosowania, warto sobie o tym przypominać. No właśnie, no więc tak, taki właśnie temat na dzisiaj wybrałam, bo też no w sumie było sporo takich cięższych tematów ostatnio i no na koniec roku zawsze tak schodzimy na takie może lżejsze, aczkolwiek też potrzebne uważam, nie? Więc też jestem bardzo ciekawa właśnie tych chiacchiere, które będą za 2 tygodnie z waszymi pytaniami. One też zawsze są bardzo ciekawe, więc myślę, że będzie to ciekawe spotkanie. Dobra, jeżeli jeszcze czymś chcecie się podzielić, to oczywiście zachęcam do tego, żebyście do mnie pisali. Jak coś, to też chętnie, chętnie z Wami pogadam na ten temat. Jeżeli chcecie to pociągnąć, podzielić się jakimś problemem, który się, nie wiem, pojawił, czy doświadczeniem, to śmiało piszcie. I tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za dzisiaj, za obecność i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia za 2 tygodnie. No i na wyzwaniu adwentowym oczywiście, które nadal trwa, będzie trwało przez cały czas, aż do 24 grudnia. Jeżeli jeszcze nie dołączyliście, to można w każdej chwili dołączyć poprzez poprostowłoski.pl/adwent. Otwieramy tam codziennie nowe okienko interaktywnie z nowym zadaniem i są też czasem jakieś kupony rabatowe, więc warto się tam zainteresować tym. Trzymajcie się, pa!